Dobra, siemaneczko, jestem Jajo i zagramy sobie ponownie w FIFA dwadzieścia jeden. To mój składzik, możecie sobie zatrzymać, gdzie kupiłem tylko Varana, Dembele. Dużo zmian nie robiłem. Dobra, lecimy w twierdzej typie. Dzisiaj już bez Szpakowskiego. I spółki, o, będzie ciężki meczek. Ja nie jakiś tam fenomenalny nie jestem w Fifkę, ale gram, bo gram. Lubię otwierać paczki, to mi wystarczy. Jeżeli chcecie oglądać FIFA dla dobrego gameplay, to nie, raczej nie możecie sobie iść.
To the pitch.
Tutaj się bardziej pośmiejemy.
Here's how the hosts line up.
Komedia, coś ten deseń.
Number twelve, Nick Pope.
Okej, Sissoko do Pogby. Taktykę muszę odpalić. Spróbuję zagrać jakoś bardziej ostrożniej. No i już zagrałem. Muszę biec. Aj. Prawie. Muszę teraz zabrać. Tylko jakby to sposób zrobić. Cofam, cofam. Pięknie. Przeprowadzę akcję może w środkiem. Hmm, no spróbujmy. No niech pomyśli, że... No nie, nie w tę stronę miał być. Niby asyst podań... Asysta do podań jest dobra, ale zależy kiedy. Oj. Spróbuję zagrać na długi słupek. No nie. No i nie będzie w stanie raczej mi zagrozić. Musiałbym mieć kogoś właśnie. A nawet z kimś przy Varanie jest nikim. Okej. Okej. Hem. Wstrzymam się, coś mi się pokręcę. Nie podam, bo jestem dziwny. Hmm. Dobra. Ajajaj. Dlaczego? Eee... Nie. Wycofać ten Mendy. Nic bardziej my... Dobrze, Pope. Popik na posterunku. Mm.
No nie, nie tak. Dobra. Trzeba coś... Mm. Poda środkiem dobrze. Mendy na posterunku. Mógłbym przytrzymać, jeszcze coś zrobić. Niepotrzebne. Był, był ten strzał. Niepotrzebny był ten strzał. Hmm. Poda skrzydło, tak? Tak. Dobrze, Walker, kasuj. Okej. No wystaw, czemu ty idziesz? Dobra. Ale fake shot, to co Pogba zrobił z Milanem, to po prostu podziwia mnie, że on jeszcze miał krew i nie strzelał na pałę. Tylko fake shotował. Wyczyszczony ładnie. Sfake shotował ładnie, poczekał i pokonał Donnarummę. W czterdziestej piątej to było minucie. Pół. Nie, nie ma szans. Hierro jednak jest dość silny. Son. Chyba rykoszetem poszło. Nie? To tak piłka krzywo poleciała. Ja ci kręcę. Nie lubię grać Sonem, szczerze. Wolałbym jakiegoś Wernera, ale jeszcze, jeszcze dam mu szansę. Wernerem nie grałem. jeden zero. Nie przytrzymałem. A zagadałem się. Spróbuję teraz nie mówić. Nikt się myślę nie obrazi. Ale pomiń powtórkę. Właśnie powtórkę też, dobra. Jak się nie obrazi, ja spróbuję przycisnąć chłopa. Już przycisnąłem. No. Już tak go ścisnąłem. Nie, jak to przeszło? Biegnij, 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 popik. Dobrze. Ale nie to! Boże, nie to zrobić, to chciałem zrobić. Kompletnie. Przycisk wcisnąłem. No dobra. O, i chyba kaput. Nie, dobrze, Gomez. I czemu Virgil był niekryty? Nie wiem. Chyba tam jest niekryty. Przynajmniej był. Okej. Nie tak.
Okej. Coś się udało zrobić. Ale po... Ruszę się. Zgrabniej, zgrabniej. Nie, aż tak, tak to się nie pozwolę zrobić. Może pozwolę? Nie, nie wystarczy, żeby po prostu biec, nie, nie przepcham ich. Muszę coś pomajsterkować, podawać chyba. Oj, oj. Spróbujmy. Czyściutko. <laughs> Ale że Varane dostał kartkę? Pierwszy raz to wiedzieli, że to jeszcze mój Varane. Zobaczmy. Na zielonym chyba strzelił. dwa zero. Chyba już nie ma szans na odratowanie tego meczu. J J. Ajaj. No nie, no nie. Spróbuję coś popodbijać. Szybko. Okej. No room for racism. Ajaj. Zmieniałem na początku meczu na defensywną. O kurczę, dzisiaj ważne mecze zrobię, to jeszcze się zbierają z chyba cztery paczki, jeśli się nie mylę. Nie tu, ale też może być. Pięknie Pogbunia. Zakręcił się, poczekał. Chłop myślał, że będę podawał, ale nic bardziej mylnego.
Goal for the hosts, number five, Paul Pogba.
Tylko jedna bramka przewagi. Może, może, może coś się uda. A chłop już będzie chyba bardziej grał. Chociaż nie. Ale czemu tu nikogo dobra spalony? Czemu tam nikogo nie było? Uff, spalony, Boże, jak dobrze. Nie tu, ale tu też może być. Ale też nie tu, Boże, jak mnie denerwuje ta asysta.
Trzeba Waranikiem kryć. Tylko Wara... Chociaż ty, Mendy też jest w stanie zabrać takiemu Salahowi. Ale Waranik w środku obrony to jest jednak... No, Jezu, jak ja widzę tej asysty. Ona raz działa, raz nie. Raz działa dobrze, raz źle. No nie tam. Gro. No nie tam. Tu też nie chciałem, Boże, nie, no nie, no nie. Ajajaj. Sprzedawałem ci bilet na kasie w kinie. Walker klasa. Ale Gomez już ma wylew, bo nie potrafi podać. I gościu ma coś pecha dzisiaj do tych dzwonów. Mógłby się lepiej ustawić. To bardzo, to w ten sposób. Pogba ma dobry mecz. Jak on się rusza. To widzicie? Ale nie tak. No zagraj tam, zagraj. Co? No. Co jest grane? Dobrze, Walker. Co chłop chciał zrobić? Nie mam pojęcia. Ech, mogłem trochę mocniej. Może by tego złapał. Dobra, spróbujmy. Nie, tak. No i chłop to ma. Nie no. Ten Rooney jest niesamowity. Jest! Uff, się nie odzywałem, bo bym zepsuł. Wróciłem dwa dwa. To jest do grania. Chociaż zremisowane. Coś się nauczyłem grając w FIFA.
Aj. Strzały na krótki słupek potrafią być zabójcze, ale nie w tym przypadku. Może w tym? Nie, musiałem sobie znaleźć pozycję, nie udało się. Pewnie mogłem uderzyć wcześniej, ale co to dało? Nie wiem. O, jak? Okej, spalony. Na krótko podam, bo nie ma. Nie. Um. No dobra. Trzeba się odkuć. Wygrać ten mecz. I nie wiem, czy właśnie tego sobie nie przegrałem, ale nie, dobrze, Popik. Trzeba w którym momencie wychodzić, bo wtedy jest większa szansa, że nie wpadnie. Zablokuje jakoś strzał bramkarz. O, no i tutaj mam jeszcze okazję, bo nie wrzucił. O, pięknie podał, naprawdę. Klasy zrobił. Hmm, tylko żebym ja tego teraz nie zepsuł. Jest kolasso! trzy dwa. Dobra, Essa. Znaczy S. S S dla lamusów. Nie no. S jest git. S jest git, ale ktoś mówi S przez S i pisze S przez S, to jest ciapa. Taka ciapa. No nie! Wykorzystał to. Ajajaj.
Goal for the visitors, number eleven, Wayne Rooney.
Jestem jeszcze w stanie to ugrać. Nie, nie jestem dobra. Panie sędzio, pokończ pan to. Panie sędzio.
Dobrze. trzy trzy meczyk dobry. Zobaczymy skill rating. Ja mam bardzo niski, bo uczę się dopiero grać w tę grę. Mam dwadzieścia parę. Musiałem dużo przegrać, żeby się nauczyć grać. Ale uczyłem się na błędach. Oglądałem B J, oglądałem Kartomanię do mamy. Zobaczmy, czy miał wyższy ode mnie skill rating. Punktów? osiem. Okej. A tutaj trzydzieści dwa, czyli mam więcej. No ja mam dwadzieścia sześć. Okej. Będę nagrody za rangę pierwszy pewnie. Nie dostałem żadnych punktów. Albo pominiałem, dobra, nieważne. Ja się z wami żegnam, jeszcze raz wam pokażę mój składzik. O. I planuję tutaj zamiast Sissoko kupić Kantę i w grze to wygląda w ten sposób. O. W ten sposób to wygląda w grze. O, zbiegaj na skrzydło, zbiegaj na skrzydło. Takie coś. Wszyscy zostałeś z tyłu i bramkarza zrównoważone, zrównoważone. Dobra, ja się z wami żegnam. To było z wami jajo. Grałem dzisiaj FIFA dwadzieścia jeden. To mój skład jeszcze raz pokazuję. Trzymajcie się, cześć.